Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Panie i panowie, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem evilsaiga, to jest kanał arhn2eu, a dzisiaj mam dla was naprawdę, naprawdę duży unboxing. W przenośni dosłownie, bo jak sami widzicie, pudło jest całkiem sporych rozmiarów. Część z was oglądających ten materiał może sobie pomyśleć, co za bydle. I całkowicie się zgadzam, a pudełko też jest duże. Dzięki uprzejmości firmy Nvidia do redakcji trafił najnowszy, najświeższy, najmocniejszy RTX 4090. Zaraz go sobie rozpakujemy, chociaż niektórzy z was mogą zauważyć, że tutaj już coś było kopane. No niestety nie jestem pierwszą osobą, która będzie miała przyjemność zobaczyć najnowszą kartę graficzną, ponieważ Archon otworzył ją już, żeby sprawdzić, czy, no nie wiem, przeżyła w transporcie. Okej, to ułatwia nieco sprawę. Mogę się już pozbyć tego ogromnego tutaj pudła i nie zrujnować sobie biura. To pudło tutaj jest bardzo <laughs> ciężkie. Wydaje mi się, że waży z około 2,5 kg. Także zobaczymy, co znajduje się tutaj w środku. Po otworzeniu tej zewnętrznej taśmy same pudełko prezentuje się w ten oto sposób. Nie ma tutaj zbyt wielu wymyślnych akcentów, co akurat mi się podoba. Jest to taki matowy, czarny kolor z szarymi wstawkami. Z tyłu pudełka nic specjalnego, są tu informacje głównie o gwarancji, a także o tym, że wymagany będzie zasilacz minimalnie 850 W. W pudle możemy znaleźć kartę graficzną Nvidia GeForce RTX 4090, cóż za niespodzianka, adapter PCIe generacji 5 oraz instrukcję szybkiego startu. No cóż, nie przedłużając, zobaczmy, jak prezentuje się. Jest i ona. Jest i ona, karta graficzna naprawdę pokaźnych rozmiarów. To, proszę Państwa, jest RTX 2080, czyli może już nie najnowsza, ale nadal całkiem wydajna karta graficzna. I może nie widać tego aż tak dokładnie na materiale, natomiast różnica jest kolosalna. Ciężko mi to pokazać tutaj. Natomiast różnica jest bardzo, bardzo duża.
Tutaj mamy nowe złącze PCIe generacji piątej. Jest bardzo, bardzo małe, szczególnie w porównaniu do tradycyjnych ośmiopinowych czy też sześciopinowych złącz do poprzednich generacji kart graficznych. To jest bardzo, bardzo małe złącze, jak na ilość mocy, którą będzie w stanie przetransportować. Nawet tego tutaj za bardzo nie widać. Jest w porównaniu do <laughs> rozmiarów całej karty jest naprawdę, szłoby rzec, komicznie małe. Jeżeli chodzi o wyjście obrazu, mamy tutaj 3 razy DisplayPort, 1 raz HDMI. Nie wiem dokładnie, w których wersjach one występują. Stawiam, że w najnowszych, natomiast informacje o tym na pewno znajdą się w pełnej recenzji. Mamy tutaj dwa wentylatory. Ten wydaje się, że wdmuchuje powietrze do karty, a ten z kolei jest odwrócony i wydmuchuje powietrze. Gdy karta graficzna będzie wsadzona w komputerze, to ten wentylator będzie wydmuchiwał to w stronę procesora. Ciekawe, jak takie rozwiązanie wpłynie na temperatury samego procesora. Jestem ciekaw, jak ten ogromny wręcz blok chłodzący będzie sobie radził z odprowadzaniem ciepła i jakie temperatury będzie osiągał RTX 4090 w normalnym użytkowaniu. Odłóżmy sobie tę ogromną kartę i zobaczmy, co jeszcze znajduje się w środku pudełka, które stało się o wiele <laughs> lżejsze, to na pewno. Mamy tutaj taki oto element, który się wysuwa. Ok. Element. Ojej. I w tym elemencie oto tutaj mamy adapter. Tak, to jest adapter PCI i w wersji piątej. Bardzo ciężko obecnie o zasilacze z tym nowym złączem, także dobrze, że Nvidia dołącza tutaj adapter, który wymaga 4 ośmiopinowych złącz zasilających PCI. Ta karta na pewno będzie pobierała sporo mocy. Swoją drogą, obecnie w komputerze mam właśnie zasilacz 850 W, także ciekawie będzie przetestować, czy faktycznie rekomendacje NVIDII pokrywają się z rzeczywistością, czy też konieczny będzie upgrade jednostki zasilającej komputera. Powinien się tu znajdować jeszcze podręcznik szybkiego startu. A, jest i on. Znajduje się on tutaj. Będzie średnio widoczny pewnie na tym. Okej, podręcznik szybkiego startu to w zasadzie kilka papierków. Kod QR.
Instrukcja tego, jak wsadzić kartę graficzną do slotu, obrazek, który mówi o tym, żeby podłączyć zasilanie i obrazek mówiący o tym, żeby podłączyć kartę do monitora. Myślę, że osoby, które kupią RTX 4090, raczej będą w stanie poradzić sobie bez instrukcji szybkiego startu, albo na pewno będą miały kolegę bądź koleżankę, który będzie w stanie im z tym pomóc. Cóż, i tak oto prezentuje się pierwszy rzut oka na RTX 4090. Już niedługo pełna recenzja na łamach arhn.eu. Mam w planach zrobić sporo testów tej karty i porównać ją do innych modeli, takich jak 2080 Super, 3080 oraz poprzednik tego modelu 3090. Zostańcie Państwo z nami i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się i do rychłego.